Strasznie zimno. Słuchajcie, drodzy widzowie, utknęłam na stalowniku. Miała być spontaniczna wyprawa, a tu jest kurde tak zimno. Zaczęło padać. Normalnie szok, aż się telepie. Chciałam nagrać vloga w piękną pogodę, także widzicie, jaka jest piękna pogoda. No ale to się też idealnie skomponuje z nastrojem, który chcę przekazać. Jak zdążyliście zauważyć, w ostatnim czasie to jakoś mam obsuwę z tymi wszystkimi filmami. Jakby to powiedzieć, to się głównie wiąże z moją sytuacją rodzinną, ponieważ ten rok jest dla mnie wyjątkowo ciężki. Wyjątkowo ciężki także przez tą epidemię, która panuje, ale ten rok też bezpośrednio na mnie wpłynął, ponieważ w styczniu zwolniłam się z pracy, bardzo długo tam pracowałam, postanowiłam się zwolnić. Później w lutym zaczęłam następną pracę, popracowałam tam gdzieś do maja mniej więcej. Później znowu byłam bezrobotna, teraz znowu podjęłam pracę i mam nadzieję, że tym razem mi się uda jakoś też dłużej utrzymać w tej pracy, bo jednak takie zawichrowania zawodowe mają wpływ na wszystko, i na sytuację finansową, i na sytuację psychiczną przede wszystkim. I ostatnio złapałam się na tym, że u mnie z tym ostatnim, nie? Czyli z sytuacją psychiczną jest troszeczkę gorzej. Ja chyba mam jakiś spóźniony zapłon, bo w zasadzie teraz wszystko się, można powiedzieć, że wszystko się poukładało u mnie, a ja dopiero zaczynam odczuwać te wszystkie skutki, które miały wcześniej wpływ. No i w taki sposób to na mnie wpływa właśnie, że materiały są z większymi odstępami czasu. Czasami łapię się na tym, że siedzę nad tym montażem, bardzo chcę montować, bo zawsze miałam do tego w pierwszej kolejności, miałam do tego smykałkę, zawsze czułam się świetnie montując i jeżdżąc na urbexy. A teraz głównie mam takie coś, że tylko bym jeździła na te urbexy, a z montażem to już trochę inna sprawa. Nie wiem, kompletna jakaś taka niemoc przez to wszystko. Nie wiem, co mam powiedzieć. No, to jest dla mnie dziwna sytuacja, też nowa sytuacja.
O, żeż kurde, coraz bardziej zaczyna padać, a ja nawet mikrofonu nie wzięłam niczego i będę musiała krzyczeć, dlatego postaram się streszczać. Chciałam jeszcze powiedzieć, że mam bardzo duży zapas materiału. Szczerze mówiąc, ja teraz tylko jeżdżę i urbexuję. I sporo mam jeszcze materiałów z tamtego roku. Także kochani, czekajcie na następne odcinki, bo nie zamykam kanału, nie mam takiego zamiaru, chociaż miałam takie myśli, żeby po prostu zrezygnować po tym wszystkim, co się działo, bo kompletnie zaczęłam nie dostrzegać jakiegokolwiek sensu nagrywania i tego, co robię. No jak to każdy człowiek. Są takie momenty, są doły i też coś takiego przeżywałam. Ale tak jak mówiłam, jest duży zapas materiału, nie zamykam kanału, będę w dalszym ciągu nagrywała. Ale proszę Was o wyrozumiałość, ponieważ muszę poradzić sobie z tą całą sytuacją i przeczekać ten ciężki czas dla mnie. Także kochani, ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć, do następnych odcinków. Pa!
You hear me calling, and in your dreams, you'll see us falling.